Zapraszam na film. Witam wszystkich. Dzień dobry, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. W dniu dzisiejszym opowiem Państwu o strajkach rolników przeciwko temu Zielonemu Ładu i tak dalej, i tak dalej. Z Davos. No właśnie, jeśli kogoś to interesuje, bo może nie. Cały czas w moich poprzednich filmach opowiadałem Państwu o Davos, o Klausie Schwabie. Klaus Schwab jest to wstrętny typ, który powinien zostać zlikwidowany politycznie. Może nie fizycznie, bo nie o tym myślałem, ale zutylizowany, żeby go wykreślono w ogóle z czegokolwiek. Ponieważ jeśli on zrobi to, co on chce zrobić z Europy, to powiem Państwu, że podzielimy losy rolników. Tu będzie obóz koncentracyjny, w tym znaczeniu mówię. Rolnicy się skapnęli i protestują w Jochmeni i bardzo dobrze im, ja im oczywiście wtóruję i chcę też ich, że uda im się prawdopodobnie to zrobić. To znaczy oni protestują przeciwko Zielonemu Ładowi. To jest dopiero początek protestów. To, że paru wiochmenów sobie wyjechało traktorami i tam mówi, że im ograniczają ich pracę, że zabierają im, że już nie mogą używać zdrowego i pożywnego z rtęcią Roundupu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście Roundup się kumuluje, później ze szczepionkami współgra i ludzie są coraz głupsi. W Roundupie są sole aluminium i rtęci. Także tak to mniej więcej wygląda. To się wszystko nawarstwia i bardzo źle i kumuluje. Tak to można po prostu nazwać. Chłopi będą, albo rolnicy będą coraz więcej protestować. To dopiero jest początek. Więcej też Polaków będzie protestować. Zwróćcie uwagę, że Donald Tusk jest tchórzem i zawsze jak są protesty, jego nie ma w Sejmie. Nie ma go w parlamencie. To samo jest z Hołownią, on nagle znika, bo się boi o własne życie. To są tchórze, to są cieniasy tak naprawdę. I Hołownia, i Donek DT, ja go nazywam DDT. I Donek, to są generalnie tchórze. Oni są dobrzy w gębie i lanie wody im świetnie wychodzi. Natomiast przychodzi co do czego, to są cienkie bolki i tchórze. Zamykają Sejm, jak były poprzednie na przykład manifestacje przeciwko nim. I teraz, proszę Państwa, opowiem Państwu kolejną historię. Solidarność, PiS i rolnicy będą strajkować coraz mocniej, coraz częściej. Ja przepowiedziałem nawet na moim Facebooku, że w marcu też będą strajki. Wyprzedzając, to okazuje się, że 6 marca też są strajki, ale mówiłem to miesiąc temu. Strajki planowane były w lutym, a nie wiedziałem, że będą strajkować w marcu.
Jedynie napisałem, że w marcu też będą strajkować. I okazuje się, że 6 marca rolnicy mają, jeśli się nie dogadają z Donaldem Tuskiem, a z Donaldem Tuskiem się nie dogadają, bo on jest jedynie egzekutywą, czyli wykonawcą rozkazów Berlina. Berlin mu każe, to on to po prostu robi. I Donald Tusk będzie ich bagatelizował, próbował dzielić, próbował obrażać, że z nimi nie można rozmawiać, że mają roszczenia za duże i tak dalej. No oni mają główne roszczenia FIT 55, Raus i out i ten Zielony Ład, tą paranoję, w ogóle ja bym też, bo będzie czas, uwaga, że będą, no bo przyjdą czas na samochody, o czym rolnicy nie wiedzą, przyjdzie czas, że samochody muszą być tylko na akumulatory. Ale po co komu to szczęście? A druga rzecz, o czym nie wiecie, że przyjdzie czas na traktory, że muszą być ekologiczne. No tak. I traktory na akumulator. I to samo oni chcą zrobić z czołgami na akumulator, <laughs> że ma być teraz nie brudząca broń i teraz będą słomkami strzelać do ruskich, jak Rusek napadnie, albo słomą i nie wiem czym, i trocinami. Uważasz, że to jest śmieszne, no to weź sobie ich założenia, no to zobaczysz, że już nie będzie ci śmiesznie. Także tak lewacy z Unii Europejskiej. Zresztą ja mu zrobiłem film 3 lata temu, że Polska wyjdzie z Unii Europejskiej. I coraz więcej ludzi mówi, żeby wyjść z Unii Europejskiej. To się zbliża pomału. Mówiłem też 6 lat temu, że Polacy będą wracać do Polski. To się mocno dzieje. Kwintesencją mojego filmu jest to, jeszcze raz powtórzę. Chłopi czy rolnicy będą protestować coraz bardziej, coraz bardziej agresywnie przeciwko Donaldowi Tuskowi. No właśnie. I później się dołączy cała Polska. No to dopiero jest początek. On oczywiście będzie to łamał. Być może będzie pałowanie. Tak, widzę pałowanie rolników, także ich będą tam traktować tak jak <clears throat> górników. W 2000, zdaje się, 12 roku pałowali i tego telewizja nie pokazywała. Pałowali i polewali zimną wodą w grudniu czy w styczniu w 2012 roku górników laną wodą. No i to się o tym mówił? Nie, bo telewizja była PO-wa, więc tego oczywiście nie można było pokazać. No to tyle w temacie. Będzie więcej, a więcej będzie protestów ludzi przeciwko koalicji Platformy Obywatelskiej. Tak wygląda to. Dziękuję bardzo, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia.